No siemanko, siemanko mistrze, z tej strony Razeer, witam was w kolejnym wydaniu Call of Duty News. Dzisiaj pod lupę bierzemy 49. tydzień roku 2016. Co do gameplayu, to w tle widzicie oczywiście Call of Duty Black Ops 2, mapka Raid, tryb dominacja, grałem sobie tutaj z diamentowym falem, z tłumikiem, udało mi się wbić nukleara i ogólnie co do klasy to będziecie mieli gdzieś na ekranie, mam nadzieję, że gameplay wam się ogólnie spodoba. No i cóż, informacji w minionym tygodniu było naprawdę bardzo dużo, ale dzisiaj przedstawię tylko ich część, czyli te moim zdaniem, które są najważniejsze i najciekawsze. W tym wydaniu Call of Duty News m.in. o Call of Duty Black Ops Collection na past-geny, specjalnych prezentach, dodatkach i patchach związanymi ze świętami Bożego Narodzenia oraz spekulacjach co do nowości w Modern Warfare Remastered. Zapraszam do oglądania. Call of Duty Black Ops Collection dostępne na konsole Xbox 360 i PlayStation 3. Activision wydało trylogię Modern Warfare jako pakiet jednej gry na konsolę siódmej generacji, a teraz zrobiło podobnie z serią Black Ops. W skład produkcji wchodzić oczywiście będzie Call of Duty Black Ops 1, Black Ops 2 i Black Ops 3, z tym, że Call of Duty Black Ops 3, podobnie jak przy premierze gry na owe konsole, posiadać będzie jedynie tryb multiplayer i zombie, bez kampanii. Kolejna informacja dotyczy Call of Duty Infinite Warfare i zremakeowanej wersji mapki Terminal z Modern Warfare 2 i 3. Jak wiadomo, Terminal był jak na razie dostępny wyłącznie dla osób, które zamówiły grę przed premierą, lecz przy okazji ostatniej aktualizacji playlist Infinity Ward usunęło playlistę Terminal 24/7 i dodało ową mapkę do rotacji we wszystkich trybach i playlistach. Aktualizacja dodatkowo usunęła tryb Reinforce. Trzecia z kolei informacja dotyczy rynku amerykańskiego i kolejnej szlachetnej postawy firmy Activision. Otóż do gry zawitała specjalna paczka personalizacyjna, która dostępna jest wyłącznie na terenie USA oraz dotyczy jedynie konsol PlayStation 4 i Xbox One. Call of Duty Endowment Courage Personalization Pack, taką właśnie nazwę nosi owa paczka i zawiera kamuflaż, wzór celownika, emblemat oraz wizytówkę. A to wszystko w kolorystyce Kapitana Ameryki. Zresztą zobaczcie sami. Całość kosztuje 4,99 dolara, a wszystkie, powtarzam, wszystkie zgromadzone pieniądze zostaną przekazane na pomoc weteranom wojennym, by po skończonej służbie ojczyźnie znaleźli zadowalającą pracę. 6 grudnia Infinity Ward udostępniło nowy content do swojej najnowszej gry dla posiadaczy PlayStation 4 i Xbox One. Nowa, darmowa zawartość dodana do gry Infinite Warfare to 12 nowych wariantów istniejących już broni. Owa lista pokazuje nazwy nowo wprowadzonych wariantów broni.
Szykują się drobne zmiany w HUD-zie gracza w remasterze Call of Duty 4. Mianowicie studio odpowiedzialne za Call of Duty Modern Warfare Remastered, czyli Raven Software, pracuje nad wprowadzeniem nowego elementu w HUD-zie. Całość będzie funkcjonować tylko i wyłącznie w trybie znajdź i zniszcz i pozwoli na podgląd, ile jeszcze graczy jest przy życiu w danej rundzie. Nie jest to nowość w serii, gdyż takowa funkcja istnieje już w Call of Duty Black Ops 3 i Infinite Warfare. Informacji o Modern Warfare Remastered ciąg dalszy. Activision zapowiedziało ostatnio wprowadzenie do gry 6 brakujących mapek z pierwowzoru oraz dodatkowo mapki Winter Crash. Jako ciekawostkę trzeba dodać, że podczas śmierci na tej mapce nasza postać eksploduje i wyrzuci z siebie opakowane prezenty. A te 6 brakujących mapek to oczywiście Block, Countdown, Pipeline, Showdown, Strike oraz Wetwork. Dodatkowo do gry zawitają dwa nowe świąteczne kamuflaże oraz tryby gry Gun Game i Hardpoint. Całość zawita do gry już w ten wtorek, czyli 13 grudnia. Studio Infinity Ward wraz z Activision ogłosiły, że gracze, którzy grali w Call of Duty Black Ops 3, a aktualnie posiadają Infinite Warfare, otrzymają za darmo nową, specjalną broń. Jest nią pistolet Hailstorm Thunder, a wszystko to w ramach podziękowania od twórców. Oferta jest ważna do końca tego roku, a żeby zdobyć wspomniany pistolet, wystarczy się zalogować do Call of Duty Black Ops 3, a następnie zacząć grać w Infinite Warfare. Nic prostszego. W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia Infinity Ward potwierdziło delikatny remake mapki Genesis w Infinite Warfare. Całość zmian będzie oczywiście tylko i wyłącznie kosmetyczna i będzie w głównej mierze dodawać wielokolorowe lampki i różne inne drobniejsze zmiany nawiązujące do świąt. Dodatkowo przy okazji dodania mapki zostanie uruchomiona nowa playlista 24/7 z ową planszą. This is the Christmas season for Call of Duty. Activision i Infinity Ward ostatnimi czasy szaleją i oświadczają, że w najnowszej odsłonie Call of Duty dostępny będzie specjalny event ze względu na święta. Całość trwać będzie 12 dni, zaczynając od 21 grudnia tego roku i kończąc na 1 stycznia 2017. W każdym z dni tego wydarzenia gracze dostaną specjalne prezenty takie jak wyższe prawdopodobieństwo wydropienia czegoś dobrego z paczek, zimowe pakiety personalizacyjne oraz inne rzadkie przedmioty w grze. Call of Duty Infinite Warfare otrzymało mały hotfix. Nowa łatka została udostępniona jak na razie tylko posiadaczom konsol. Poprawka pozwala na używanie pistoletu Hailstorm Thunder niezależnie od posiadanego poziomu żołnierza w grze. Poza tym wprowadza kilka innych poprawek, o których możecie przeczytać, wchodząc w jeden z linków podanych w opisie tego materiału.
Kolejna już informacja z kolei również dotyczy Call of Duty Infinite Warfare, lecz tym razem nie nowych bajerów w grze, tylko wyników sprzedaży gry za oceanem, a dokładniej w USA. Otóż sprzedaż fizyczna w pudełkach jest równa 50% sprzedanych tak samo kopii Black Ops 3, ale jeśli chodzi o sprzedaż cyfrową gry, to jest ona o 15% większa w porównaniu do zeszłorocznej odsłony serii. Tak czy siak Activision nie może być zbytnio zadowolony ze sprzedaży tegorocznej części Call of Duty. I ostatnią już informacją na dzisiaj jest pewna spekulacja dotycząca zremasterowanej wersji Call of Duty 4 Modern Warfare. Ostatnio na YouTubie pojawiło się kilka filmików, w których twórcy opowiadają o tym, jak rzekomo do gry mają trafić nowe warianty broni białej, zmodyfikowane menu tworzenia klasy i parę innych usprawnień. Jak możecie zobaczyć na poniższych screenach, na killfeedzie można zauważyć różne nowe bronie do walki wręcz, takie jak chociażby saperka czy szabla. Oprócz tego w menu tworzenia klasy pojawia się opcja Kit, czyli sprzęt, którą można dodać do każdej broni głównej i dodatkowej, lecz jak na razie nie wiadomo, czemu dokładnie to ma służyć i co wprowadzać. No i cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten jakże obfity w informacje materiał. Do usłyszenia już za tydzień w kolejnym wydaniu Call of Duty News. Trzymajcie się magistrzy, na razie, cześć, do widzenia.